Najpiękniejsze są wciąż kąty, w gminie sztukowo są. Kąty, kątów jest mała mi. Biblioteki naszej. Kąty, cierpień piękny to czas. Kąty, dziś śpiewamy wam marsz. Kąty, dziś rybaka to dzień. Uroczyste święto. Na dniu rybaka dzisiaj bawimy się, na dniu rybaka dziś bawimy się. Piotra Pawła to dni, więc im życzmy co sił. Bawimy się, na dniu rybaka dziś bawimy się. Piotra Pawła to dni, więc im życzmy co sił. Kąty, tu błękit, tu jest brud. Kąty.
Byście zawsze bezpiecznie z połowów wracali, a dziś przy święcie waszym dobrze bawili się z nami. Tego życzy dzisiaj i na inne dni zespół z biblioteki, zespół Mała Mi.
W kątach, więc jesteśmy my. Z biblioteki zespół Mała Mi. Zjawić musieliśmy na tej scenie się, aby wspólnie z rybakami bawić się. Obladi, oblada, dzień rybaka, w kątach więc imprezy są. Obladi, oblada, dzień rybaka i od małej mi jest on. Bawmy się wesoło, niech muzyka gra. Dzień rybaka w kątach ważny jest, bo rybaków w kątach każdy dobrze zna i w rodzinach naszych rybak trafia się. Obladi, oblada, dzień rybaka, w kątach więc imprezy są. Obladi, oblada, dzień rybaka i od małej mi jest są. Rybaka dzień, każdy w kątach dobrze zna. Rybaka dzień, w całych kątach szum, rybak swe święto ma.
Publiczności droga, nie ociągaj się. Już na parkiet każdy szybko gna. Z rybakami wspólnie do... By na dobrej pracy wam mijały dnie i z połowów, żeby wracał każdy z was. Obladi, oblada, dzień rybaka. W kątach więc imprezy są. Obladi, oblada, dzień rybaka. I od małej mi jest song. Małej mi to song.
Naszego malucha. Z małej mi maluchy tańczą i śpiewają, wbrew obiegowej opinii, że dzieci i ryby głosu nie mają.
Najmłodsi artyści czekają już na scenie.
Mamy. Mamy. Nasza czwórka występuje, każdy już muzyczkę czuje. I tu chyba nie przesadzę. Dzień rybaków bądźmy razem. Dzień rybaków bądźmy razem. Mała ta drużyna nasza do zabawy was zaprasza. Tańczę dzisiaj z rybakami. Dzień rybaka w kątach mamy. Dzień rybaka w kątach mamy. Czwórka występuje, każdy już muzyczkę czuje. I tu chyba nie przesadzę. Dzień rybaków bądźmy razem. Dzień rybaków bądźmy razem. Bądźmy razem! Bądźmy razem.
Tak debatowały, że w smażalni się spotkały.
W kątach rybaków dzisiaj dzień. Rybakom więc kłaniamy się. Dzięki nim bowiem powiem wam, w domu na obiad rybkę mam. Dzięki rybakom tak to jest. Życie smaczniejsze staje się. Rybki, które rozdamy wam, dzięki rybakom tutaj mam. Pora jest na łowienie, my dzisiaj z wami rybki bogackie wyławiamy, będzie głośno, będzie radośnie, by rybę chwycić, puśćcie całą moc.
Uwieczniono!
A rybak z rybami. To taki żarcik prowadzącego, niczym Karola Strasburgera na początek familiady. Kochani, jeszcze raz piękne, gorące brawa dla naszego wspaniałego, jakże słonecznego zespołu Mała Mi, który nie tylko oprócz wspaniałego występu przygotował dla nas również rybną niespodziankę, bo przecież bawimy się na Dniach Rybaka w kątach rybackich, w gościnnych progach gminy Sztutowo, ale naszego dzisiejszego spotkania, kochani, nie byłoby bez dofinansowania.